Ale bardzo ładnie wygląda. Taka czarna z niebieskim. Czujecie to? Ale ładna. Ty chyba nawet sam będę to nosił. Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania. Dawid jest ze mną.
Cześć.
Słuchajcie, dzisiejszego dnia taki poświęcimy nie na wykopki, a na szukanie nowych pól. Mam nadzieję, że jakiegoś bauera wyhaczymy, a wy z nami będziecie obserwować, jak my to robimy, nie? A jeszcze jedna sprawa, pękło 1500 subskrypcji, dziękuję wam serdecznie za to wsparcie i w trakcie filmu dowiecie się, jakie są kryteria wzięcia udziału w konkursie. Dobra, widzimy się gdzieś w terenie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Zobaczcie, srebrne nasze pole, podjechaliśmy, a tutaj ktoś kopie na nim. Ale jazda. Jestem ciekaw, czy to są też Polacy, może jacyś widzowie wyczaili, bo pokazywałem na mapie, gdzie to jest i może ktoś to już wyczaił. Dobra, spytam się, co robią. Słuchajcie, zrobiliśmy z 60, nie, przesadzam, 50, 40 kilometrów. Nie było żadnego bauera, który przy niedzieli by pracował. A tutaj zobaczcie, w końcu tam w oddali jest bauer, który pracuje. Jedziemy teraz, spróbujemy się do niego dostać. Jest tam autko, raczej ten traktor. Mam nadzieję, że nie sieje, a jak sieje, to po prostu się spytamy, czy ma inne pole niezasiane. Tak to niestety u nas detektorystów wygląda, że musimy się dostosowywać do warunków, jakie zastajemy. Dobra, będziemy się widzieć, jak już będziemy już rozmawiać z Bauerem. Nie będziemy gonić ciągnika, tylko poczekamy, aż tutaj nawróci do tego miejsca. On tutaj na tym polu raczej sieje już, więc nie pokopiemy, ale warto się spytać, czy ma inne pole. No i co? Pierwsza skucha. Pan rolnik powiedział, że tu już ma posiane, a nie ma innego pola, które jest wolne, więc szukamy dalej.
To na pocieszenie nie znaleźliśmy żadnego bauera. Na pocieszenie sobie zrobimy szybciutko placyk zabaw, jeden, może dwa i dowiecie się za chwilę, jakie są zasady konkursu. Dobra, widzimy się na pierwszym sygnale. Pierwszy sygnał 52-53. To będzie na bank kapsel. No na bank nie będzie. To będzie jakiś od sznurka. Jakaś zapinka ta końcówka sznurka. Dobra, a jeżeli chodzi o zasady konkursu, pod tym filmem, żeby coś wygrać, trzeba będzie pod tym filmem zostawić komentarz z napis o treści kubek. No wiadomo, być subskrybentem i zostawić łapkę w górę. To jest cała filozofia tego konkursu. A rozwiązanie konkursu będzie któregoś tam dnia na społeczności. Podam, jaki to będzie dokładnie dzień. Szukamy drugiego sygnału. Tutaj szału nie zrobię na tym placyku. Posłużę się magiczną łopatką. Nie wiem, czy ten ślad nie jest fałszywy. Tu bardziej, tak. A jest. Co to? 1 euro. Elegancko. No i fajnie. <laughs> Jakiś tu mam nowy sygnał. Niby taki monetowy. No i 1 cent. Nowy sygnał. I taka spineczka, nawet ładna. Dziecięca, ale ładna. Tu mam taki sygnał trochę na kapsel, trochę na monetę. Ale na taką monetę dwucentówkę. Tak, zjedzone 2 centy. Zmieniłem plac na drugi. Tu jest takie drążki, są do podciągania już. Już mam ze 2-3 sygnały. Jedziemy z pierwszym. Myślę, że to będzie 10 centów. A, dobra, tu 10.
Hallo. Hallo.
Halo.
Hallo.
Halo.
Hallo, ich bin hier. Ja, ich sehe.
Dobra, tu będzie drugi.
O, 20 centów. I tutaj będzie trzeci sygnał. Już bierzemy łopatkę. Ok. 2 centy i jeszcze jeden sygnał. Taki wypad dzisiaj byle jaki, ale coś się wyciągnie. No i gdzie zniknął ten sygnał? Z tej strony. A tu jest monetka. 5 centów. Widzicie, 4 monetki w jednym miejscu. Dobra. Sprawdzamy, czy coś tu jeszcze jest. Tu jest parę sygnałów jeszcze. Jest tu jeden. Dobra, to schowamy. Tu mamy jeszcze jeden. O, kolejne 20 centów. Bardzo ładnie. Wpadło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć monetek. Niedaleko, może z metr dalej, ujawnił się nowy sygnał i 5 centów. Szukamy kolejnego, bo mamy sygnał o 2 centy. Wszystko, wszystko. Sygnał 75, 76 na 50 centów mi tutaj. Tu będzie. Dobra, weźmiemy łopatkę i sprawdzimy, czy to jest... A nie, 1 euro. No i elegancko, bardzo ładnie. Lecimy dalej. Tu był ten 1 euro, a tu mam kolejny sygnał na 50 centów bardziej, bo równy 75 sygnał. Nie, 20 centów. No i pozapominałem, długo po placach zabaw nie biegałem. To pozapominałem. Stały sygnał 77, 78.
Jest 50 centów. Koło 50 centówki. Kolejny sygnał. I mamy 20 centów. Elegancko. Nowy sygnał. Bardzo nieregularny. Podejrzewam jakiegoś rudzielca. No i mamy 2 centy. Wszystko? Nie. Coś tu będzie jeszcze. Patrzcie. Obrączka. Obrączkę mam. Nie, ale bardzo ładnie wygląda. Taka czarna z niebieskim. Czujecie to? Ale ładna. Ty chyba nawet sam będę to nosił. Zobacz.
Mhm.
To może to jest platyna. Czy tam tytan? Nie, myślę, że nie.
Karbid.
Karbid?
No.
Z karbidu, tak?
Mhm.
Zobaczcie, obrączka z karbidu, ale jaka zajefajna, naprawdę, super. Karbid, tak. Fajnie. Nowy sygnał. 2 centy. Sygnał taki skaczący i 50 centów, ale to na pewno nie jest jeszcze wszystko. O, i ta jedna centówka tak chrzaniła ten sygnał. Dobra, szukamy dalej. To jeszcze nie koniec, sygnał 75, 76. Musimy to zlokalizować dokładnie. Tutaj 20 centów. Ale to jeszcze nie koniec, bo słyszałem dwa sygnały. Tutaj nie patrzyłem na ID, więc nie wiem, co szukamy. I 2 euro mamy. Pięknie. Jest dwueurówka. Szybko się gromadzi. O, że tu chyba coś jeszcze jest.
1 cencik. No i szukamy dalej. Niewiele dalej. Kolejny obiecujący sygnał czysty. To na pewno nie był ten sygnał. 1 cent. Ale jest jeszcze jeden tu sygnał. O, już gdzieś mi tu wyskoczył. Jest 50 centów. A gdzie tego jednego centa zgubiłem? W tym całym gąszczu. Dobra, 1 cent się zgubił. I szukamy dalej. Sygnał 71 na 10 centów. No i jest 10 centów. Wszystko? Nie. Tutaj coś jest. To znaczy było. O, to chyba jest ten 1 cent, co go zgubiłem. Dobra. Z nowego dołka 5 centów. Nowy sygnał 75. Szybciutko tutaj robię, bo już się zbierają dzieci. 20 centów. Kolejny sygnał 75. O, jest. 20 centów. Wszystko blisko siebie. Sygnał 71. 10 centów. W porządku. Trochę mi na 10 centów bije 20, ale też na rudą monetę. Podejrzewam, że to mogą być... O, jest 10 centów. Podejrzewam... Nie, 20 centów. I jeszcze musi być tu chyba druga. Albo i nie. Dobra, szukamy dalej. Wyłania mi się z nowego sygnału 2 centy. Sygnał 77, 78. Śmierdzi mi tu 50 centówką. No i mamy. Trochę skaczący, ale z wyższych sygnałów. Więc dla mnie to będzie zagadka. Ok, 10 centów.
Aha, i 1 cent. Dlatego mi skakało. Sygnał 76, 77. 50 centów? Tak. Bardzo ładnie. Jeszcze jeden mam taki sygnał. Praktycznie w tym samym miejscu. Trochę tak huśta się. W tym miejscu będzie tak 2 centy. Sygnał 65, raczej nie monetowy. Taki na łuskę od ślepaka ze swojego doświadczenia. Znając. A nie, patrzcie, 2 euro. Ale jazda. 2? 2 euro. Super. Ale jazda. <laughs> Jest i 2 euro. No i witam Was na szybkim podsumowaniu. Dosłownie półgodzinna akcja z tym placem zabaw. W sumie teraz policzyliśmy z Dawidem, jest 16 euro i 9 centów w pół godziny. Jakby tak człowiek zarabiał, to by było ok. Ze śmieci tylko ten dziabąk, a jeszcze znalazłem tutaj żeton na myjnie, więc fajnie wyszło. No i fantem dnia dzisiejszego jest ten naprawdę fajny pierścionek, obrączka z karbidu. Matowy razem z niebieskim. Trochę jest brudna, jak się wyczyści, jest naprawdę fajna. Dobra, dziękuję Wam za poświęcony czas. Może wykopki nie były jakieś takie super, ale zawsze wypad to wypad. No i pamiętajcie o tym, że konkurs startuje na 1500 subskrypcji. Do wygrania kubek, naszywka i dwie naklejki Adama Detektorysty. Pamiętajcie w komentarzu wpisać słowo kubek oraz zalajkować łapką do góry mój kanał pod tym filmem. No i być subskrybentem. Dobra, widzimy się niebawem. Cześć.